Witam Was serdecznie. Zabrałem Was dzisiaj na ukończoną już budowę w Otwocku, Świdrze, przy ulicy Pogodnej. Pretekstem mojej wizyty jest właśnie to, że dom został przez nas doprowadzony do stanu deweloperskiego zamkniętego Top Bud. Za chwilkę opowiem Wam, co było standardem tej budowy w rozumieniu naszego cennika, a co wykraczało poza ten cennik. Jak też opowiem Wam o tym, jakie instalacje posiada prezentowany za mną dom. Zacznijmy od góry. Na górze widzicie pokrycie z gontu bitumicznego. Jest to nasz standard, tak również jak te podbitki dachowe i obróbki blacharskie, które tu widzicie, oraz rynny i spusty, spusty o profilu prostokątnym bądź spusty P C V, to już zależy od Was. Standardowy tynk silikatowo-silikonowy. Jest to tynk, który bardzo niechętnie kolonizują mikroorganizmy jak glony, mchy. Niechętnie wpuszczają tam swoje zarodniki, ponieważ tworzy on suche środowisko. Jeżeli nawet dojdzie do skolonizowania fragmentów tego tynku w miejscach bardziej zacienionych, gdzie dłużej utrzymuje się wilgoć, taki tynk czyści się łatwo. Dużo łatwiej niż tynki starej generacji, choćby akrylowe. W standardzie naszej firmy, jak już wiecie z poprzedniego filmu, są okna firmy Drutex typ Iglo pięć w wariancie dwukomorowym, trzyszybowym. Okna o świetnych parametrach izolacyjności termicznej i akustycznej. Okna, jak też wiecie, można zamówić u nas ponad standard w innym kolorze na zewnątrz bądź wewnątrz, to zależy od aranżacji wnętrz. Takie okna w standardzie są w kolorze biel. Nasz standard objął również obróbki blacharskie po to, by ułożyć tutaj bezpiecznie taras, czy to taras drewniany o posadzce drewnianej z deski ryflowanej na przykład, czy taras z kostki. Ten dom nie posiada opaski ze styroduru na ściance fundamentowej, jak też mozaiki utwardzającej, ponieważ ona nie jest w naszym standardzie. Tutaj inwestor zdecydował, że tego elementu nie będzie, ale taką opaskę możemy wykonać ponad standard. Ona podnosi estetykę budynku, ale też ma swoje praktyczne strony, ponieważ można w ten sposób uniknąć zabrudzeń elewacji. Tutaj inwestor, z tego co się orientuje, jest zorientowany w tematach budowlanych, więc stwierdził, że taką opaskę ze styroduru w odpowiednim momencie wykona sam. Tutaj możecie zobaczyć wejście instalacji gazowej do budynku.
Dom będzie ogrzewany kotłem dwufunkcyjnym na gaz. Tu w ulicy, którą widzicie za mną, jest sieć gazowa, więc była to sprzyjająca okoliczność do tego, żeby skorzystać z takiego ogrzewania. Wydatki z tego tytułu dla mieszkańców będą naprawdę znikome przy tej termoizolacyjności tego budynku. W ramach tej inwestycji wykonaliśmy również określoną liczbę punktów elektrycznych, uściślając punktów świetlnych z włącznikami, jak też punktów zasilających. Tutaj dodajmy również, że wykonaliśmy określoną liczbę punktów odpływów kanalizacyjnych i punktów wody. Jeśli chodzi o y, punkty świetlne na zewnątrz, czy dodatkowe zasilanie na przykład miejsca, w którym będzie wkrótce brama, y, chodzi o zasilanie siłowników bramowych, takie elementy wykonaliśmy ponad standardem, ponieważ zwiększają one zakres instalacji elektrycznej inwestycji w sensie i materiałowym, i wykonawczym. W bryle domu znajduje się garaż, wobec tego wyposażyliśmy go w standardzie również we wrota garażowe firmy Wichers. Są to wrota zasilane elektrycznie, podnoszone oczywiście do góry. Dom też w standardzie wyposażyliśmy w drzwi zewnętrzne, mowa tu o drzwiach głównych firmy Gerda. Naszym standardem są również parapety. Jest to część po prostu obróbek blacharskich, które wykonujemy w trakcie inwestycji. Jednym słowem, wraz z montażem okien klient otrzymuje od nas blaszane parapety, jak te, które właśnie widzicie w kadrze. Budowę tego domu rozpoczęliśmy w grudniu od prac fundamentowych. Dom powstał na zwykłym fundamencie, na ławie fundamentowej zbrojonej ze ścianką z bloczka. Tutaj warunki gruntowe jak najbardziej umożliwiały wykonanie takiej wersji fundamentu. Natomiast w styczniu rozpoczęliśmy prace konstrukcyjne. Całość robót do stanu deweloperskiego zamkniętego zakończyliśmy jakieś dwa i pół tygodnia temu, nawet może już trzy tygodnie temu, więc ten dom jest gotowy do rozpoczęcia prac wykończeniowych w środku. One się jeszcze, jak zauważyłem, nie rozpoczęły. Natomiast jest to dla Was taka informacja, że w nieco ponad sześć miesięcy możemy wybudować dom o powierzchni stu czterdziestu sześciu metrów kwadratowych, który natychmiast łatwo i szybko można w środku wykończyć ze względu na suchą zabudowę, czyli bez konieczności stosowania mokrych tynków. Taki dom, szacuję, przy sprawnej organizacji pracy można wykończyć nawet w dwa trzy tygodnie i zamieszkać, czyli zamknąć się w etapie od wbicia pierwszej łopaty do zamieszkania nawet w siedem, siedem i pół miesiąca. Zatem na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam Was serdecznie i wkrótce widzimy się na kolejnym placu budowy.